Aj, <laughs> nie widziałam cię.
<clears throat> Ślicznie wyglądasz. Naprawdę. Jesteś prześliczna, Ambar.
Wielkie dzięki.
To prawda, na serio, bo... Wow. Widzisz te kwiaty?
Tak?
Myślisz, że jest ładna?
Nie wiem.
To w takim razie ci coś powiem. Nie patrz na nią zbyt długo, bo zrobi się zazdrosna.
O nie, Simon, nie żartuj. Kwiaty są ode mnie piękniejsze.
Coś ty, Ambar, jesteś prześliczna, mówię ci aż tak, że aż nie wierzę. Poza tym widzę w twoich oczach światło i ono jest tak wyjątkowe, że aż oszalałem na twoim punkcie.
Oj, dzięki, Simon, to co mówisz jest bardzo miłe. Nikt nigdy nie powiedział mi czegoś takiego. Jakbyś zobaczył we mnie coś, czego nie widział nikt.
I to jest piękne. Ambar, jestem pewien, że to jest chwila, w której ty i ja...
Razem?
Dzieciaki, a czemu wy jeszcze nie śpicie?
<clears throat>
Śliczny ten nowy bukiet kwiatów.
Są takie urocze, mhm.
Właśnie pachnące...
Mhm. Mnie też się podobają. Dziękuję.
Najpiękniejsze.
Dobra, pójdę spać.
Mhm.
Dobranoc.
Śpijcie dobrze.
Ambar, dobranoc.